Żona miała panieński, tam nie chciałbym się znaleźć, nie? Bo mi wystarczy, że jestem na jej urodzinach i jej koleżanek urodzinach. Ja zauważyłem, że one teraz mają taki patent, nie? Że jak któraś ma urodziny, to pozostałe robią jej album ze zdjęciami, nie? I na tych zdjęciach są tylko one. I one sobie siedzą na imprezie, oglądają zdjęcia, kurwa. Przecież to jest pojebane jakieś, nie? Moja ostatnio miała urodziny, zrobiły jej taki album, mówi: zrobiłyście mi album? Jezu! Skąd wy macie te zdjęcia? Pewnie od mojej mamy, ja ją zabiję. Boże, jakie tu byłyśmy pijane. Dziewczyny, jakaś siara. A jakie tu byłyśmy młode. Kocham was, dziewczyny. I wszystkie wokół. Kumacie, jakby kuzyni mi zrobili taki album? Zrobiliście mi album? <laughs> Oglądamy. O, i tu byliśmy na kurwa. A tu kopiemy typa pod żabką. Skąd wy macie z monitoringu? No tak. Ja pierdolę.